Cześć, witam Was serdecznie, moi drodzy, już kolejny raz na moim kanale. Dzisiaj przygotuję do Was Qurrito z domowych tortilli, które możecie, będziecie mogli zobaczyć w kolejnym odcinku. Przygotuję do Was z bardzo prostych składników. Wracając do dzisiejszego odcinka, tak jak mówiłem, przygotuję do Was Qurrito z dużym, z dużą ilością sera oraz kurczaka. Jest to bardzo fajne, szybkie danie, które możecie przygotować sobie na chociażby obiad czy, czy jakąś wieczorną przekąskę. Dobrze, jak widzicie, tutaj z boku już mam upieczone dwie tortille, które będą, będziemy wykorzystywali do naszego przepisu. Na patelni znajduje się już olej rzepakowy. Na patelnię wrzucamy sobie papryczkę chili, ponieważ nie musicie. Ja akurat lubię potrawy na ostro, tak więc pół papryczki chili dorzucam razem z cebulką teraz właśnie na patelnię. Mieszamy około minutki, aby nasza tutaj cebulka miała okazję trochę zmięknąć. Papryczka chili doda nam tutaj fajnego też aromatu takiego orientalnego do całej potrawy. Do tego przepisu będziecie również potrzebowali przede wszystkim pierś z kurczaka. W moim przypadku jest to pół piersi z kurczaka, więc około dwudziestu deko. Pokroiłem już ją w kostkę, żeby Was tutaj nie przynudzać. Także tu możecie ją zobaczyć. Wrzucam naszego kurczaka na patelnię. Przemieszajmy go sobie. Ok. Niech nam to się fajnie tutaj zaprzyjaźni i przypiecze. Teraz do kurczaczka naszego możemy dosypać sobie ulubioną marynatę, bądź jeżeli nie macie gotowej marynaty, użyjcie mm, słodkiej papryki y, mielonej, sól, pieprz, y, imbir, czosnek granulowany i to wszystko sobie tutaj wsypcie w ilościach takich, jakie uważacie za stosowne, mm, tak aby Wam smakował ten kurczak. Ja akurat używam już tutaj gotowej marynaty pikantnej do mięs i drobiu z jednej z czołowych firm, <laughs> można powiedzieć, tutaj na naszym rynku. Nie będę zdradzał marki, ale widząc opakowanie możecie się już pewnie domyślić. Sypię jej tu dosyć sporo, ponieważ bardzo mi ona smakuje. Do tego dodaję jeszcze odrobinę granulowanego czosnku.
Nie solę już, ani nie pieprzę, ponieważ marynata jest dosyć dobrze doprawiona, więc jeżeli bym dosolił, byłoby to po prostu trudne do, do zjedzenia. Teraz naszego kurczaczka musimy podpiec, tak żeby już był gotowy do dalszej. Ok, jak widzicie, nasz kurczak potrzebuje tutaj dosłownie jeszcze dwóch minutek, aby zaprzyjaźnić się z naszą marynatą i papryczką chili. Ja powrócę do Was już tutaj z dalszą częścią przepisu, kiedy kurczak będzie gotowy i będziecie mieli wtedy możliwość już zobaczenia, jak złożyć to całe danie. Tak więc wracam za chwil kilka. Jestem już z powrotem z Wami. Jak widzicie, kurczak jeszcze nam tutaj paruje, jest gotowy. Teraz będziemy zabierali się za już, można powiedzieć, wykończenie tego przepisu. Będziemy potrzebowali teraz czystą, umytą patelnię, już rozgrzaną. Zmniejszamy troszkę ogień. Potrzebujemy również nasze domowe placuszki, nasze tortille wykonane w bardzo szybki sposób, który będziecie mogli zobaczyć już w kolejnym filmiku. Będzie on widoczny w ciągu dwóch dni na kanale. Tak więc taki placek kładziemy sobie na spód naszej patelni. Teraz naszą tortillę nacieramy tutaj keczupem bądź innym waszym jakimś ulubionym sosem. Ja akurat polecam użycie keczupu pikantnego, ponieważ to w jak najlepszy sposób odwzorowuje oryginalne Qurrito, które możecie znaleźć w K F C. Myślę, że wystarczy tutaj keczupu. Ok. Teraz przekładamy sobie na patelnię. Odlejemy tutaj trochę tego sosu, który kurczak puścił. Teraz przekładamy kurczaka na naszą patelnię. Rozkładamy go na całej powierzchni. Ok. Dobrze. Ja proponuję posypać sobie do odświeżenia tutaj smaków szczypiorkiem z cebuli dymki bądź takim, takim po prostu, który macie, <laughs> szczypiorek.
Fajnie on tutaj nam będzie współgrał razem z całym daniem. Następnie musimy posypać wszystko obficie serem żółtym, który dobrze się będzie tutaj nam topił i scalał wszystko w jedną całość. Ja tutaj mam akurat ser edamski. Jest on bardzo smaczny, bardzo fajnie nam się tutaj stopi. W smaku jest, można powiedzieć, maślany. Dobrze, myślę, że wystarczy. Tak przygotowany nasze, nasz placek musimy przykryć drugim, od góry troszkę docisnąć, tak żeby jakby scalić tutaj wszystko w jedność. Wszystko sobie teraz podgrzewamy. W zasadzie musimy czekać tylko, aż nasz ser się tutaj stopi i połączy wszystko. Myślę, że około minutki z jednej strony. Przewrócimy za chwilę na drugą stronę. Podpieczemy i nasza, nasze Qurrito, nasza quesadilla, można powiedzieć, będzie gotowa do, do jedzenia. Wrócę do Was już po przewróceniu. Po przewróceniu naszego placka. Ok, myślę, że z tej strony placek jest już gotowy, tak więc przytrzymujemy u góry, przewracamy i zmieniamy stronę. Tak jak mówiłem, jeszcze minutka i nasze Qurrito będzie gotowe do jedzenia. Ja przygotuję sobie teraz talerz, aby wyłożyć i pokazać Wam, jak fajnie będzie wyglądać ona w przekroju. Ser powinien się nam tutaj fajnie w tym czasie roztopić. Tak więc widzimy się za dosłownie kilka sekund. Dobrze, jestem z powrotem. Jak widzicie, nasza, nasze Qurrito jest już gotowe, fajnie scalone. Wyłożyłem je na deskę, aby Wam przekroić i żebyście mogli zobaczyć, jak wygląda w środku. Miejmy nadzieję, że serek już się stopił. O, jest bardzo gorące i kruche. Dobrze. Tak wygląda po przekrojeniu. Jest ono bardzo aromatyczne. O, właśnie. Widzicie, że ten ser aż nam tutaj chce wyjść. Pokażę Wam tutaj bliżej, jak to wygląda. Serek jest tutaj zauważalnie stopiony. Bardzo ładnie wszystko to razem pachnie i się prezentuje. Tak więc zachęcam Was, abyście sami sobie przygotowali takie domowe Qurrito i poczuli się jak w fast foodzie.
A na pewno jest to jakaś tam zdrowsza alternatywna, a przede wszystkim też tańsza, a wcale nie odbiega smakiem, a myślę, że jest nawet lepsze i bardziej Wam to zasmakuje. Tak jak mówiłem, zapraszam Was jeszcze raz serdecznie bardzo do obejrzenia przepisu właśnie na te placki. Będzie on w osobnym filmie na kanale, prawdopodobnie w czwartek. Także zasubskrybujcie kanał, abyście byli na bieżąco z kolejnymi moimi filmami. Zostawcie komentarz pod tym filmem i łapkę w górę, aby powiększyć nasze zasięgi i trafić do jeszcze większej rzeszy ludzi. Także życzę Wam smacznego, a ja się zabieram za, za jedzenie. Miłego dnia. Hej!